Po kilku miesiącach testowania przyszedł czas na pierwsze podsumowanie. I tutaj nie ma zaskoczenia. Liczniki odmierzające czas zmiany świateł zdały egzamin, zarówno wśród kierowców, jak i pieszych.
Wiadomo, kiedy już należy hamować, że już nie warto dociskać, że tak powiem, żeby przejeżdżać przez skrzyżowanie jeszcze. Kapitalna sprawa.
Nawet piesi się nie spieszą teraz, nie przylatują.
Rozładowuje ruch?
No dużo rozładowuje i nikt się nie spieszy. Na przykład ja podjeżdżam, wyłączam na bieg, wyciągam i czekam. Jedynka przychodzi czy dwójka, to w ten czas włącza się i spokojnie. A tak każdy nerwowy był.
Nerwowo z pewnością nie jest już na dwóch skrzyżowaniach, Roosevelta z de Gaulle'a i Krakowskiej z Jordana. Tam, jak podkreślają funkcjonariusze policji, przywrócona została płynność ruchu.
Nie ma sytuacji takiej, że mamy zielone i jeszcze dodajemy gazu przed skrzyżowaniem, tak żeby przez to skrzyżowanie szybciutko przejechać, a później jest panika, bo, bo nagle doszło do, do, do zmiany świateł, a my jedziemy prędkością, która nie pozwala nam na, na takie natychmiastowe się zatrzymanie. Dojeżdżając z daleka widzimy, jaki czas pozostaje do przejechania przez skrzyżowanie, więc możemy przewidzieć, czy my zdążymy przejechać, czy też nie.
Tak zwane czasoumilacze mają zastosowanie tylko na skrzyżowaniach z sygnalizacją starego typu. W Zabrzu to tylko cztery takie miejsca. W dwóch wyświetlacze już działają. Kolejne skrzyżowanie u zbiegu ulic Wolności i Kondratowicza już niedługo zostanie przebudowane i tam sekundniki nie będą miały zastosowania. Pozostało ostatnie.
Wolności Piłsudskiego, inaczej zbieg z Placem Słowiańskim i te skrzyżowanie, mam nadzieję, że jeszcze w pierwszym kwartale uda się i przeprogramować, bo wymaga tam paru zmian, i zamontować sekundniki czasu.
Nowością ma być sygnalizacja akomodacyjna i acykliczna. O jej zastosowaniu opowiedział nam Paweł Kasperek, pomysłodawca nowatorskiego systemu wspomagającego układ komunikacyjny i laureat trzeciego miejsca w konkursie na zabrzański biznesplan.
Pojazdy przepuszczane są te, które są na skrzyżowaniu, a nie, że, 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 że czekamy na czerwonym świetle, mimo że żadnych innych pojazdów nie ma. Tak więc w szczególności jest to wyraźne w godzinach właśnie obniżonego ruchu. No w momencie, jeżeli mamy miasto zakorkowane, to, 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 to zupełnie nie, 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 nie gra to roli. Natomiast nie, nie taką jest ideą montowanie systemów acyklicznych. One mają się sprawdzać tam, kiedy ten, ten, to skrzyżowanie nie jest w pełni obciążone.
Rozwiązanie to chcą również wprowadzić zabrzańscy urzędnicy.
Zmierzamy tak naprawdę do sygnalizacji inteligentnych, czyli tych, które same wyliczają czasy, dynamicznie je zmieniają i wtedy sekundniki nie mają zastosowania, ale pomimo że tych sekundników nie ma, to i tak sygnalizacja nowoczesna, inteligentna, dynamiczna ma przewagę nad takimi rozwiązaniami jak, jak sekundnik.
Za kilka miesięcy tak zwana inteligentna sygnalizacja pojawi się na przebudowywanym właśnie skrzyżowaniu ulic Wolności i Kondratowicza.